Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CS GO. Jest dzisiaj ze mną Matus.
Cześć, witajcie.
I gramy sobie na widzów jakieś mapki z warsztatu. W tym momencie gramy Dusteca, czyli połączenie Azteca i Dusta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I jesteśmy z chłopakami tutaj piątkę. W przeciwnym teamie mamy losową i u nas trzech jest też losowych z grupy. Także jedziemy. Możecie się w sumie przywitać, jak chcecie, coś tam wiecie, te sprawy.
No, ale ma. O, 5B chyba. Chyba mikrofonów nie mają. <laughs>
Ale mnie zdjęli, nie wierzę w to.
No. <laughs> Wyjechali ty.
Melon trochę na A taktykę gra.
On wyczekuje na kosę, więc spokojnie.
Dobra, ogólnie...
Jeszcze zaskoczy.
No, ogólnie to gramy tak, że u nas w drużynie są ci najsłabsi. Z najniższymi rangami, w sensie nie, że wiecie. Ranga nie gra, ale mają najniższą rangę, więc są u nas w drużynie.
No, no. <laughs> No i Melonizer ma co tam miał? On miał chyba Silvera.
Silvera Elita chyba.
No, no. Maro ma Golda 1, a Chicken Golda 3 albo 4.
Chicken Golda 3.
No, no.
A w przeciwnym teamie mamy Lema, podwójne AK, DMG chyba, jakieś tam akacze i te sprawy.
No, no. No a ja mam Suprema, Loczek, Lema.
No, ja mam Lema, bo spadłem z Suprema, a dużo z was pisało, o Jezus, masz Suprema, nieźle. To nie jest nieźle. Jeszcze na to, że ja grać nie umiem, to już zupełnie.
Oj, tam.
Co to za mosty do Terabiti jakieś są?
No, bez kitu. Ale ciekawe połączenie, nie? Trochę podobne do tego Dusta w sumie.
O! Heada MKS-owi sprzedałem. Long trzech! Dwóch jeszcze long, znaczy koło A.
Long, albo ten most to jest long.
Tak. Marek teraz. W tobie nadzieja, gościu. O! Oj, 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 ale rozpętał, ale rozpętał.
O!
No nie, nie pykło, nie pykło.
Prawie, blisko było.
No i w ogóle to wiecie, wbijajcie do Matusa na kanał. Wymienimy się.
Dzięki. Wymienimy się subskrybencjami.
Dokładnie. Matus zacznie nagrywać GTA, a ja CS-a.
O kur... GTA 5?
Ale head!
To nieźle. Ty, na B czysto chyba.
Dobra.
O nie, nie czysto, B2. Ale wjechali B.
No nie, nie miałem kamizelki i już tu przyszedł od nie wiem skąd nawet.
To klaśnij teraz na przykład. Nie wnikam, co to było.
Fapanie.
Pod B coś. Pod B coś tam strzelają. No i spalony, wszystko naraz.
A jest okno, o.
Ja nic.
Dobra.
Dobrze, że chociaż u mnie zabijałem.
Nie, amunicji mi brakło. 1B minus 50.
Dobra. Teraz musi się udać, nie?
No musi, kurde. Awkę grają, a tu drewniane drzwi są, ty.
Strzelają. No. Dawaj, wjeżdżamy tam, co?
Ale mi sklatkowało.
My też trochę.
Nic nie widzę. MKS awkę gra.
No, no. Od mida coś może iść. Ok.
Kurde, oni gdzieś tu na górze są, ty. Na szorcie.
No.
Z longa jeden wszedł. No nie, i wychylił akurat jak se ten nie patrzałem.
Ja to odbijam, patrz. Miałem 0,4, ale to jest ten czas.
Uważaj, bo o. Schajcysz się.
No nie! Why?
Ale blisko było, no. O kurde, w krzaka jakiegoś wszedłem i... No właśnie, i krzak mnie prawie zabił.
Jeszcze gimnazjum, za rok już nie będzie.
Nie, za rok to trzecia gimnazjum.
No nie, przez smoka.
Ale słabo gramy.
No.
Skupienie w oczach, full focus, moi drodzy. No nie smokuj mi, bo ja tu po nóżkach patrzę.
Nice. Jeszcze dwóch. Maro ma defa jak coś. O, już nie ma.
No super. Można tu wskoczyć też?
Sejwuj może.
Nie widzę takiej możliwości.
Aha.
Och!
Wow.
No nieźle.
<laughs> Kolejny, dawaj, dawaj. O, o. No nieźle.
Strzał, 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 strzał. Najlepsze.
No.
Shortem podchodzą. No niestety. Nie siadło. A plantują, a plantują.
Plantuję ma.
Ty! O matko!
Co? Nie widziałem.
Kukli!
Nie widziałem tego.
KQLI style!
Za WP?
Z AWP!
Jo. Gość.
O stary! Ale kukli.
No to wakacje się już skończyły, ale nie dla ciebie.
<laughs>
<laughs> Jak ty jesteś, nie wiem, JW.
GW. Ja to jestem, chłopie, Kenny Pies.
<laughs> Jakie zło. Chciał mnie przechytrzyć przebiegając.
Czekaj, nejduję ci tam. A, to ty jesteś. <laughs> Ta, na longu są.
No. No, long coś tam.
Ale kurde, no nie mogę sobie trafić w niego. I tak tylko puf, puf, puf.
<laughs> Ale i tak wyszło.
Tu na shorta wszedł kolega.
Od B,
O shit, czekaj, bo flesza dostałem na midzie.
B, B.
Jeszcze jeden B ma dwa.
Miał 10 HP.
Nice.
No nie, no nie.
O.
No. O, przebiegał przez respa, kurde, mogę go zdjąć. Drugiego. A ten to chyba w nogę dostał. No dostał 66. A jeszcze awkę na respie mają. Awka na respie u nich jak coś. I 1 minus 60.
No sobie przejąłem. Sobie wziąłem kałaszka, pan. Jak tu też można takiego flesza. O. Aha. <laughs>
No ten na minus 60.
Ostatni przy drzwi.
Ładnie, Marek, ładnie. Ja nawet takiego nie mam, jak nikt nie hostuje.
To? Aha, no.
Przeskakiwali. O, i nogę dostał w skoku chyba.
Ja nie mogłem mieć lepszego internetu, bo mieszkam na wsi.
Na longa idą, longa chyba.
Nie no, nie mieszkam na wsi, ale... Ale dziwny respik jest teraz.
No. O, mówiłem, że dostał w skoku.
Gdzie ostatni?
Nie, to jest lustrzanka Dusta.
No.
No tu, na środku.
Kosa?
<laughs> Loczek dobił.
<laughs> Patrz, i teraz resz. O shit, autolamy chyba mają.
Chyba tak. To patrz na to, patrz, jak się zabija. Dobra, ja ci dam lekcję, patrz. O!
O kurde. Melon, dawaj ich. Melon.
Gdzie był ostatni?
Nie wiem, na longu.
O, long.
Melon sobie zrobił przerwę w graniu, żeby się zastanowić przez chwilę i napisać easy hedzik.
<laughs>
Uważaj, bo on tu będzie.
O!
Na longu, z awką.
Między drzwiami jest.
Aha. O, i widzisz?
Ale go zrobił. Ten timing, chicken, nie.
Tak. To mogę teraz powiedzieć coś, co wytniesz na przykład.
No.
Kupa.
No i tego nie wytnę.
<laughs> Dzięki.
A możesz pauzę w meczu wpisać?
Niszczysz mi wizerunek.
Jak coś?
Mogę, mogę.
O nie. Patrzcie to.
No nic nie będę patrzył.
Chyba long. O kurde, ale granat. Akurat się odsunąłem.
Jak tylko my mamy MVP, patrz.
Jeden low.
Taka.
Tak.
Dawaj, odbijam.
A ich czterech. O shit. No i dupa. Nie trafiłem. Wszyscy na sajdzie. Wszyscy. Znaczy trzech na sajdzie.
O! Dostał za 44, no.
Loczek.
No.
Loczek.
No.
Łap.
A dzięki, dzięki, ale kamizelki nie mam, to średnio w sumie.
Nie narzekaj.
Paka long. O, jeden ma minus 20.
Kupiłem kamizelkę, bo zdążyłem jeszcze. No i super, za zero. Ale nas zbili. Mam klawiaturę z paroma przyciskami X. Dobrze, że spacja jest. To najważniejsze.
No, dokładnie. Spacja do mówienia.
Ale flashbang.
Ja na spacji mówię w CS-ie.
Tak?
No.
A na czym skaczesz?
Na scrollu.
A to ja też. I na spacji, i na scrollu mam skok.
Nie, nie, nie.
No i B wbijają teraz.
Ło.
Nie.
Trochę zwarzywiłem.
No akurat przechodził, a ja odcelowałem.
O! <laughs>
Jakaś broń tu twoja leży?
Pod oknem.
No mam. Ja walę!
O, ale mu wywalił.
No nie, akurat z side'a się wychylił. A dupa.
O.
O, chicken, kurde, ładnie. Nie, sejwuj!
Taki loczek.
Sejwuj. Nie, nie zasejwował.
A? Zasejwował. A się zdziwisz, bo może mu da tą AWP w pierwszej.
Może, znaczy to nie chodzi o to.
I ci głupio będzie.
Ja się zdziwiłem, że No Happy Poland z hashtagiem nie trafił naszego zawodnika Chickena. Na B koło śmietnika w prawo, czyli here.
Naszych słowiańskich braci.
No stop!
Przez smoka, przez smoka, go.
No nie, na sajdzie był. Jeden na plecach, nieważne.
Za side'em.
No i średnio, bo z dwóch stron strzelali i się kręciłem tylko. O, chicken, ta czułość myszki. Sens chyba 5-0. Gdzieś tam koło świątyń trzeba zrobić zawijasy. Dobra, lecimy.
Jest w piachu.
Siedzi w picie i się czuje wyśmienicie.
No.
O shit. No nie, no musiał mnie w plecy trafić. Jeden shorta idzie.
AWP na długiej.
Jak oni skrócają. Shorcik był. No i dostał. Kurde. Ja nie odpuszczam.
Ja.
MH, MKS. Gościu, no nie wierzę, no 18 HP.
W piachu ma 20 HP.
Hitken teraz. Hiken. Reset kamery, bo tu już kurde. 22 minuty nagrania mi zostało. To spoko, wyrobimy się.
A, to luzik.
Na jutro muszę coś. A to sobie rano zmontuję. Zanim do Katowic pojadę.
No. Na spokojnie, nie? O, mid jest, mid za drzwiami.
Co on taki pancerny jakiś? O nie!
Ja mam trochę.
Ale mnie zraszował w plecki.
Dawaj taki challenge zrobimy, 1 na 1 zagramy, kto przegra, to się na rudo farbuje, ale zwykłą farbą, nie szamponetką.
Aha. Panowie, szybko, szybko, nie ma czasu.
Już. O.
Uuu, ale ma karambita chyba. Fajnego jakiegoś.
Ja mam kałacha takiego, zwykłego, z naklejkami i nazwałem sobie go Brown Laminate. LOL!
No i kurde, już nie zdążyłem.
Ty jesteś happy chyba.
Nie jestem happy, bo przegrywamy. Heh.
No ale happy tak, ale w sensie happy ten gracz z Envious.
Nie no, śmieję się. Ja rozumiem. Gościu.
Jasne.
A to było wszystko w twoich ręcach.
W moim paluszku, który strzela i w ręce.
Lećcie A plantować.
A czyste, o.
O, ładnie. Nice, chłopaki. Rozszyfrujmy to. Chłopaki, jak idziemy?
Patrzcie, tu mamy taktykę. Ogarniamy co i jak.
O!
O!
Ale zadyma.
Dobra. Rozumiem tą taktykę, lecimy.
<laughs> Też górą, da się? O, da się. A sam dostałem, proszę.
Czekaj, to...
Ale Mołotow.
Aha, dawaj.
Niezły mołotow.
Matus na 3.
Adin. 2.
Ja też 2.
3. Po rusku liczymy. Adin, 2, 3, 4, 5.
Dobra, mamy to.
3.
Ty wszyscy na by chyba.
Ole. Oberwałem trochę, ci powiem.
Nie wyzywaj mnie.
Co?
No bo ci powiedziałeś.
Nie.
No jak nie?
Kiedy?
No tak, o.
No.
Lol, gościu.
Wiedziałem, że tak powiedziałem. Ktoś mnie wrobił.
Ktoś mnie wyrobił. Wyzywanie. O Jezus, double smoke.
Be clear, be clear.
O ty, na sajcie. Brawo, Matus. Prawie go przeoczyłeś.
Na sajdzie był?
No.
W którym miejscu?
No tu właśnie, za tą skrzynką siedział.
Serio? Przecież ja tu skakałem i nie widziałem go. O. <laughs>
No nie, ale wychylił shorta.
No widzisz.
Co za oszust. Cheater hacker noob.
Pa, gdzie ja jestem?
U nich na ryspie.
Tak, robię im wjazd. Aha.
Wjazd na midap.
Tu był, widziałem go.
On ciebie chyba też. I pana pita.
Albo nie.
Bo tam może być. Na shorcie. Kurde.
I...
Z mida leży. 7 rund to jakieś 14 minut. To chyba idealnie nawet starczy.
No ale...
Jedne szybsze będą, jedne wolniejsze.
No właśnie. A ja na przykład będę co rundę sejwował.
O ty gnoju, to ja będę kamerę wyłączał.
<laughs> No to później powodzenia w synchronizacji tego. O, dwóch.
Long, dwóch long.
No. Akurat mi heada sprzedał, nie? Nie wierzę w to. A ja mu 40 wziąłem.
Teraz on nam pokaże, co to znaczy robić ace'a co rundę. Patrz, co robię na B, patrz.
Ej, patrzcie. Lol.
Jeden.
Ale fajna. Stoję na pikselu.
Na shorcie jest.
Ej, bo pakę już plantuję.
Come to be.
Ale go zrobiłem no-scope'em, nie?
2 HP mi zostało, nie.
50 HP ma na respie.
Ej, patrz, mówię ci.
O nie!
On ma 50 HP.
Ale się wychyliłem.
Matus, patrz.
No i elo, nie trafiłem go za kacza.
O, dwóch long. No i mają rundę.
Mamy taką sytuację, że w przeciwnym teamie jest bot. Ale i tak przegrywamy, także lajtowo.
No, a co powiesz na to, że będzie dogrywka? <laughs> W razie czego?
Nie będzie do gry.
Jak to nie weszło? Short.
No.
Po prostu no. Jakby tam kolega nie wyszedł z enemy teamu, to i tak byśmy przegrali, także teraz nie będziemy specjalnie dawać z siebie 200%, żeby wygrać, kiedy ich jest czterech. Także lajtowo. Taki.
Dokładnie.
Dokładnie. Szorcikiem mu idą. Ale kurde. I dołem.
W sensie, sam pomysł jest fajny, ale mogliby połączyć inną mapę, nie Azteka. Na przykład Dust i Mirage. I byłoby Dust, Dustash.
Dazdasz. Mogliby, wiesz, pół na przykład, że bombsite A jest z Azteka, ale droga na niego jest z tego, z Dusta, nie?
Chodźcie na B.
No.
Tak wiesz, fragmentami cięta mapa.
Albo mogliby tak połączyć totalnie, że wiesz, że fragmenty z Dusta fragmentami z Azteka, nie? Na przykład.
No dobra, ja wskakuję do pita, bo nie mam kamizelki. I nie ma tu nikogo. Przeszedł. Jeden i awka na dole. Minus 22. Dobrze. O kurde, Matus, ale...
Gdzie on tam? Patrz, to jest na... No nie. O, GG.
GG.
G.
Dobra. Więc to by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale i wbijajcie do Matusa na kanał. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej.